Wielu kierowców buntuje się przeciwko zabieraniu im prawa jazdy na 3 miesiące po tym, jak przekroczą dozwoloną prędkość o 50 km na godzinę, no chyba że urządzenie zarejestrowało ewidentnie dużą różnicę. Policjantom bowiem często zdarzają się błędy, między innymi polegające na niewzięciu pod uwagę, na korzyść kierowcy, dopuszczalnego błędu pomiarowego urządzenia, jeśli wykazało ono na przykład przekroczenie o 51 km. Tymczasem miernik ma dopuszczalny błąd pomiaru plus minus 3 km na godzinę, więc przy takim wskazaniu realnie może to być nawet 48 km. Kierowca w takiej sytuacji traci uprawnienia do prowadzenia pojazdu na 3 miesiące, nawet gdy kwestionuje pomiar i odmawia przyjęcia mandatu. To policjant bez jakiejkolwiek kontroli decyduje o zatrzymaniu prawa jazdy, potem przesyła dokumenty do starosty, który w zasadzie technicznie wydaje decyzję administracyjną w tej kwestii.
Rola starosty była tylko z tego powodu, że starosta był organem wydającym dokument prawa jazdy. I z całej tej procedury jest to kierowane, że organ, który wydał, ma obowiązek zatrzymania. Te sprawy jakby poza ingerencją starosty się odbywały. My praktycznie nie mamy takiej procedury, która by skutkowała innym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi, jak kierowca powoływał się na jakby stan wyższej konieczności, to przeważnie decyduje o tym policjant kontrolujący i w tym momencie można z tego skorzystać, więc były przypadki też, że policja na sygnale zaprowadziła kierującego do szpitala czy gdzieś jakąś pomoc, żeby udzielić.
W świetle obowiązujących przepisów nie ma od tej decyzji procedury odwoławczej, a jeśli kierowca zdecyduje się na drogę sądową, to i tak wyrok nie zapadnie przed upływem 3 miesięcy, podczas których pozostaje bez uprawnień.
Zawsze mógł się odwoływać, wtedy odwołanie się kieruje do SKO. Ostatnio mam taki wyrok, który wpłynął w zeszłym tygodniu, że kierowca się obronił z racji tej, że urządzenie, którym mierzono, nie miało po prostu świadectwa jakby dopuszczenia do użytkowania i to minęło, bo to było w 2021 roku, a dopiero po półtora roku jest rozstrzygnięcie, ale to po sprawie w sądzie i dopiero sąd okręgowy jakby przyznał rację kierowcy.
O tym, że procedura jest wadliwa, mówiono wielokrotnie, a zmiany przepisów domagali się także posłowie. I nie dlatego, że kara zatrzymania prawa jazdy na 3 miesiące za drastyczne przekroczenie prędkości jest zbyt surowa, ale z powodu braku prawa do sprawiedliwego sądu przed jej wykonaniem. Wniosek o zbadanie tej sprawy do Trybunału skierował prezes Sądu Najwyższego. Ostatecznie Trybunał orzekł, że przepis o zabieraniu prawa jazdy jest niezgodny z konstytucją. Nie oznacza To jednak, że teraz można bezkarnie przekraczać prędkość.
Ja bym ostrzegał jeszcze kierowców, bo to jest rozstrzygnięcie o niekonstytucyjności, ale nie ma żadnych nowych przepisów wykonawczych i w starostwie tutaj jak te sprawy, które się pojawią, będą jednak do czasu nowej ustawy, do czasu wprowadzenia nowych rozporządzeń traktowane po staremu. Także przestrzegam jeszcze Państwa, bo naprawdę my nie mamy żadnych nowych przepisów.
A obecnie trwa oczekiwanie na uzasadnienie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, na podstawie którego będzie można sporządzić nowe przepisy zmieniające te zakwestionowane. Do tego czasu policjanci zatem nadal będą decydować o tym, czy zabrać kierowcy prawo jazdy, czy też nie.